Gdybyś nie miał żadnej nadziei, co by się w tobie działo? Kiedy serce przestaje mieć nadzieję, coś w nim zaczyna się zamykać. Możesz wciąż się ubierać, wciąż chodzić do pracy, wciąż uśmiechać się na zdjęciach, ale w środku czujesz, jakby przygasło światło. Bez nadziei przyszłość wydaje się długim korytarzem bez drzwi. Rośnie strach, rośnie lęk i życie staje się przetrwaniem, a nie prawdziwym życiem. Może właśnie w tym miejscu jesteś dziś rano. Obudziłeś aś się i powiedziałeś aś, Panie, niech dziś wszystko będzie spokojne. Ale pod tym prostym zdaniem kryje się głębsza prawda, jesteś zmęczony, a rozczarowaniami, zmęczony, a tym, że budzisz w sobie nadzieję i znów spotyka cię zawód. Więc obniżasz swoje oczekiwania i nazywasz to dojrzałością, a tak naprawdę twoja dusza po cichu krwawi. Dziś Bóg tego nie ignoruje. On mówi prosto w to miejsce. W liście do Rzymian, rozdział 15, werset 13, Biblia nazywa go Bogiem nadziei i ogłasza, a Bóg nadziei niech was napełni wszelką radością i pokojem w wierze, abyście obfitowali w nadzieję mocą Ducha Świętego. Nadzieja nie jest tylko uczuciem, którego czasem doświadczasz w dobrym tygodniu. Nadzieja jest czymś, czym sam Bóg chce cię napełnić, jak wodą wlewaną do pustego kubka, aż znów się przeleje. Czym więc jest nadzieja? Nadzieja to coś więcej niż oby. Nadzieja to pewne oczekiwanie dobra od Boga, zakotwiczone w Jego charakterze i Jego słowie. Nadzieja jest jak światło dla duszy, ciche, wewnętrzne przekonanie, które mówi, Bóg jeszcze nie skończył. Coś dobrego wciąż nadchodzi, bo On wciąż jest tym, kim mówi, że jest. Kiedy to tracisz, wszystko inne się wali. Gdy znika nadzieja, władzę przejmuje strach. Gdy znika nadzieja, zaczynasz wierzyć w kłamstwa takie jak tak już będzie zawsze, albo nic się nigdy nie zmieni, albo wszyscy inni doświadczają przełomu, tylko nie ja. Zaczynasz żyć tak, jakby nie było żadnej drogi przed tobą, tylko powtarzalność. Ale biblijna nadzieja nie jest tak krucha. Biblijna nadzieja nie opiera się na okolicznościach. Opiera się na Chrystusie. List do Hebrajczyków, rozdział 6, werset 19 mówi, nadzieję tę mamy jako kotwicę duszy, pewną i mocną. Kotwica nie zatrzymuje fal, ale nie pozwala statkowi odpłynąć. Właśnie to robi dla ciebie nadzieja. Nie obiecuje życia bez bólu, ale nie pozwala twojej duszy odpłynąć w rozpacz, zgorzknienie i niewiarę. Nadzieja mówi, tak, wiatr jest silny, ale ja nigdzie nie odpływam. Moja kotwica jest w Bogu. Gdzie zacząłeś, aś, tracić nadzieję? Dla niektórych to małżeństwo. Wciąż nosisz obrączkę, wciąż dzielicie dom, ale głęboko w środku po cichu myślisz, nigdy naprawdę nie wyzdrowiejemy, teraz jesteśmy tylko współlokatorami. Dla innych chodzi o dzieci. Modlisz się, rozmawiasz, płaczesz, ale nic jakby się nie zmieniało, a tajemny głos szepcze, nigdy nie wrócą. Może twoje zdrowie jest długą walką, wizyty u lekarzy, wyniki, czekanie i jesteś zmęczony, a wiarą w poprawę. Może finanse.
Pracujesz, próbujesz, dostosowujesz się, ale za każdym razem, gdy masz wrażenie, że nadrabiasz, znów coś uderza. I jakaś część ciebie przestaje spodziewać się zaopatrzenia, po prostu masz nadzieję, że nie utoniesz. Może twoja przyszłość, zamknięte drzwi, plany, które się nie udały i zacząłeś aś żyć z dnia na dzień, mówiąc sobie, żeby nie marzyć zbyt odważnie. A jeszcze głębiej, niektórzy z was tracą nawet nadzieję co do wieczności, czy Bóg naprawdę cię kocha, naprawdę przebacza, naprawdę ma dla ciebie miejsce. Na zewnątrz wciąż się śmiejesz, wciąż żartujesz, wciąż coś publikujesz w internecie, a w środku mówisz, jestem tak zmęczony, a powiem ci, Bóg widzi tę część ciebie, o której nie mówisz. Widzi uśmiech, który zakładasz i widzi ciężar, który jest za nim. Słyszy modlitwy, które wypowiadasz na głos i modlitwy, na które jesteś zbyt wyczerpany, aby je powiedzieć. Dziś rano On cię nie zawstydza za to, że tak się czujesz. On wyciąga do ciebie rękę, żeby podnieść twój podbródek i powiedzieć, dziecko, miej znów nadzieję. Nie w okolicznościach, ale we mnie. Nadzieja w Biblii jest zarówno darem, jak i wezwaniem. Rzymian 15:13 nazywa go Bogiem nadziei, to znaczy, że nadzieja jest czymś, co On daje, co wylewa przez Ducha Świętego. Nie masz produkować nadziei siłą woli. Masz ją przyjąć. Jednocześnie Pismo mówi do naszych serc nakazami. Nie bój się, bądź mocny, czekaj na Pana, pokładaj nadzieję w Bogu. To znaczy, że jest też wybór. Bóg nie mówi, spróbuj być pozytywny, a i udawaj. On mówi, chwyć moją rękę. Oprzyj na mnie swój ciężar. Pozwól, żebym to ja był tym, od którego oczekujesz dobra. Nadzieja nie jest udawaniem, że wszystko jest w porządku. To decyzja, że nawet jeśli wszystko nie jest w porządku, ja i tak będę ufać Bogu. Nie jesteś wezwany, do bycia naturalnym optymistą. Jesteś zaproszony, by trzymać się osoby. Kiedy Biblia mówi, nie bój się, to nie znaczy, że twoja sytuacja jest mała. To znaczy, że twój Bóg jest większy. Kiedy mówi, bądź odważny, a nie zaprzecza twojej słabości, przypomina, że On jest twoją siłą. Nadzieja to nie ty mówisz, jakoś to się ułoży. Nadzieja to ty mówisz, nawet jeśli nie widzę jak, wiem, kto trzyma moje życie. Wielu z nas budzi się z taką modlitwą, Panie, niech dziś będzie gładko. Niech wszystko pójdzie dobrze, niech nie będzie niespodzianek, żadnych konfliktów, żadnego bólu. To nie jest złe, Bóg troszczy się o twój dzień. Ale jest głębsze miejsce, do którego On cię zaprasza, od dobrego dnia do Bożego dnia. Dobry dzień w naszym rozumieniu zwykle znaczy, nic nie pójdzie źle. Ale dobry dzień znaczy, On jest z tobą we wszystkim, co się wydarzy, czy będzie łatwo, czy będzie walka. Gładki dzień bez Bożej obecności nadal może zostawić twoją duszę pustą. Trudny dzień z Bożą obecnością nadal może zakończyć się pokojem i wzrostem. Zanim wyjdziesz, prosząc, Panie, uczyń wszystko łatwym, niech twoje serce najpierw powie, Panie, bądź ze mną, cokolwiek się stanie.
Zanim poprosisz, by ścieżka była równa, poproś, by Twoje serce było zakotwiczone. Pamiętaj, nadzieja jako kotwica duszy oznacza, że nawet gdy przyjdą fale, jesteś trzymany, a więc zamiast tylko modlić się, oby dziś nic złego się nie stało, zacznij modlić się, dziś pokładam nadzieję w Panu. Moje oczekiwanie nie jest ustawione na doskonałość, ale na Jego obecność. Zanim pojawi się jakakolwiek wiadomość na telefonie, zanim jakiekolwiek zadanie zacznie wołać o uwagę, zanim pojawi się trudność, niech Twoja nadzieja będzie przywiązana do osoby, a nie do przewidywania. Bo jeśli Twoja nadzieja jest w tym, że dzień ma być idealny, jeden mały problem może zrujnować wszystko. Ale jeśli Twoja nadzieja jest w Bogu, który idzie z Tobą, nawet trudne chwile mogą stać się świętymi chwilami. Więc teraz weź oddech. Połóż rękę na sercu. Opuść ramiona i powiedz w duchu, Panie, bądź dziś moją nadzieją. Zakotwicz moją duszę w Tobie. Teraz będziemy się modlić, aby nadzieja nie była tylko słowem, które słyszysz, ale naprawdę stała się dziś kotwicą dla Twojej duszy. Drogi Ojcze Niebieski, w imieniu Jezusa przychodzimy przed Ciebie dziś rano z sercami, które chcą być szczere, a jednak pełne wiary. Dziękuję Ci za nowe miłosierdzie na dziś. Twoje słowo mówi, że Twoje miłosierdzie jest nowe każdego poranka, wielka jest Twoja wierność. I przyjmujemy tę prawdę na ten dzień. Dziękuję Ci, że nie żyję łaską wczoraj, siłą wczoraj, wczorajszą szansą, by zacząć od nowa. Obudziłeś mnie, bo wciąż masz cel, plan i obietnicę nad moim życiem. Dziękuję Ci za jeszcze jeden dzień, na który nie zasłużyłem, i którego nigdy nie mogłabym się domagać. Nie obudziłem, się sam, a Ty to zrobiłeś, aś. To nie był mój budzik, nie moja silna wola, nie moja rutyna dała mi ten poranek, to było Twoje miłosierdzie, które szeptało, żyj znów. Spróbuj znów. Zaufaj znów. Dziękuję Ci za oddech w moich płucach, za bicie mojego serca, za szansę, by dziś Cię kochać i chodzić z Tobą. Dziękuję Ci, że wszystkie wczorajsze porażki, grzechy i żale spotkały krzyż, a dziś rano stoję pod miłosierdziem, a nie pod potępieniem. Przyjmuję ten dzień jako święty dar. Nie chcę wciągać wczorajszego brudu do dzisiejszego dnia. Czysta karta, obmyj moje serce, odnów mój umysł, postaw moje stopy na Twojej drodze. Dziękuję Ci, że cokolwiek stało się wczoraj, dziś zaczynam pod sztandarem Twojej miłości, a nie pod ciężarem mojej przeszłości. Jesteś wierny, gdy ja jestem chwiejny, a jesteś stały, gdy ja się trzęsę. Jesteś niezmienny, gdy ja jestem zdezorientowany, a dziękuję Ci, Boże, za nowe miłosierdzie dziś rano, miłosierdzie, by puścić, miłosierdzie, by wstać, miłosierdzie, by znów mieć nadzieję. Boże nadziei, przynoszę Ci teraz miejsca, w których czuję pustkę. Widzisz ciche zakątki mojej duszy, gdzie mówię, nie wiem, czy potrafię wierzyć w coś więcej. I dziś rano proszę Cię, odnów moją nadzieję, gdy czuję się pusty, a Twoje słowo nazywa Cię Bogiem nadziei i ogłasza, że napełnisz mnie wszelką radością i pokojem, gdy Tobie ufam, abym obfitował, a w nadzieję mocą Ducha Świętego. Ojcze, przyznaję, nie potrafię wytworzyć nadziei sam, a nie potrafię zmusić serca, by ekscytowało się przyszłością.
Nie potrafię po prostu myśleć pozytywnie i udawać, że ból i rozczarowania się nie wydarzyły. Przynoszę Ci moją pustkę. Przynoszę Ci moje odrętwienie. Przynoszę Ci moją ukrytą niewiarę. I proszę, napełnij mnie na nowo. Napełnij mnie radością, która nie jest krucha, radością, która nie zależy od tego, że wszystko pójdzie dobrze. Napełnij mnie pokojem, który nie znika, gdy zmieniają się okoliczności. Niech moja nadzieja wzrośnie nie dlatego, że widzę, jak wszystko się ułoży, ale dlatego, że widzę Ciebie, niezmiennego, suwerennego, dobrego Pana. Tam, gdzie zacząłem, zgadzać się z kłamstwami, takimi jak zawsze tak będzie, zrywam z nimi zgodę w imieniu Jezusa. Tam, gdzie moje serce szeptało, nic się nie zmieni, wybieram mówić, mój Bóg może uczynić to, czego nie widzę. Spulchnij glebę mojego serca. Weź suchą ziemię i ześlij deszcz Twojej obecności. Niech nadzieja znów stanie się moją kotwicą, pewną i mocną, trzymającą mnie na miejscu, gdy uderzają fale strachu czy smutku. Otwieram moje ręce i serce i mówię, Boże nadziei, napełnij mnie, nie odrobiną, nie ledwie na styk, lecz spraw, abym obfitował, a w nadzieję przez Twojego Ducha. Panie, podnoszę przed Tobą moje małżeństwo i moją rodzinę i proszę, by nadzieja znów powstała w tych relacjach. Widzisz każdy dom, który jest tu reprezentowany, każde przymierze, każde gospodarstwo, każdą historię. Niektórzy z nas czują, że ich małżeństwo utknęło, jakbyśmy rozmawiali, ale nie łączyli się, mieszkali razem, ale nie byli naprawdę zjednoczeni. Niektórzy czują, że rodzina jest pęknięta, pełna starych ran, niewypowiedzianych napięć albo dystansu, który boli bardziej niż słowa potrafią opisać. Dziś przynoszę to wszystko do Ciebie, Boże. Ty jesteś tym, który odbudowuje zburzone mury i złamane serca. Możesz zrobić to, czego samo poradnictwo nie potrafi. Możesz dotknąć miejsc, których rozmowy nigdy nie dosięgnęły. Proszę Cię, tchnij nadzieję w moje małżeństwo, nadzieję, że możemy się uleczyć, nadzieję, że możemy wzrastać, nadzieję, że możemy znów kochać z czułością i szacunkiem. Zmiękczaj zatwardziałe serca. Złam pychę. Ulecz stare urazy. Daj nam odwagę, by przeprosić i łaskę, by przebaczyć. Za moją rodzinę, Panie, proszę o pojednanie tam, gdzie był podział, o zrozumienie tam, gdzie było niezrozumienie, o łagodność tam, gdzie była szorstkość. Niech nasz dom będzie miejscem, w którym mieszka nadzieja, a nie miejscem, gdzie nadzieja umiera. Niech nasz stół będzie miejscem schronienia, a nie napięcia. Niech Twoja obecność będzie centrum naszego życia rodzinnego. Nawet jeśli teraz tylko ja się modlę, użyj moich modlitw jak ziarna. Rozpocznij dzieło w moim domu, które tylko niebo potrafi wyjaśnić. Ogłaszam nad moim małżeństwem i moją rodziną, beznadzieja nie napisze naszej historii, Twoja nadzieja ją napisze. Ojcze, przynoszę Ci moje dzieci, czy są małe, czy dorosłe, czy blisko, czy daleko, Ty kochasz je bardziej niż ja. Widzisz ich ścieżki, ich walki, ich pokusy, ich pytania, ich potencjał.
Wyznaję, że czasem patrzę na to, co widzę dziś, i zaczynam się bać jutra. Ale dziś wybieram nadzieję dla moich dzieci. Ogłaszam, że ich życie nie jest przypadkiem, to zadanie z nieba. Prowadź je drogą, którą powinny iść. Chroń je przed relacjami, które by je zniszczyły. Otocz je przyjaciółmi i mentorami, którzy będą wskazywać im Ciebie, a nie odciągać od Ciebie. Chroń ich umysły przed kłamstwami, przed zamętem, przed hałasem tego świata, który mówi im, że nie są wystarczające albo że muszą być kimś innym, niż Ty ich stworzyłeś, aś. Gdy błądzą, ścigaj ich miłością. Gdy wątpią, spotykaj ich w ich pytaniach. Gdy są zranieni, pocieszaj ich w sposób, w jaki ja nie potrafię. Panie, wpisz swoje imię w ich historię. Za dziecko, które jest daleko od Ciebie, ogłaszam, nie jest poza Twoim zasięgiem. Za dziecko, które zmaga się z tożsamością, lękiem lub uzależnieniem, ogłaszam, łańcuch nie jest silniejszy od Twojej mocy. Wybieram nadzieję nie dlatego, że rodzicielstwo jest łatwe, ale dlatego, że Ty jesteś wierny. Znów składam moje dzieci w Twoich rękach i mówię, Panie, bądź ich pasterzem, ich ochroną, ich przewodnikiem. Daj im przyszłość i nadzieję. Panie, przynoszę Ci moje zdrowie, moje ciało, mój umysł, moje emocje. Znasz każdy objaw, każdą diagnozę, każdy strach, każdy wynik badań. Znasz bóle, które ignoruję, zmęczenie, przez które się przepycham, lęki, które ukrywam. Twoje słowo mówi, nie bój się, bo jestem z Tobą, wzmocnię Cię, tak, pomogę Ci, podtrzymam Cię prawicą mojej sprawiedliwości. Izajasza 41:10. Dziś więc wybieram nadzieję dla mojego zdrowia, nie zaprzeczanie, lecz nadzieję. Odmawiam zgody na wyrok, będzie tylko gorzej, skoro Ty jesteś Bogiem, który uzdrawia, wzmacnia i podtrzymuje. Proszę o uzdrowienie tam, gdzie jest choroba. Proszę o równowagę tam, gdzie jest zaburzenie. Proszę o odpoczynek tam, gdzie jest wypalenie. Proszę o spokój tam, gdzie jest lęk. Proszę o jasność tam, gdzie jest zamęt. Prowadź mnie do właściwych lekarzy, właściwego leczenia, właściwych nawyków. Daj mi mądrość, by dbać o to ciało jak o Twoją świątynię, a nie jak o mojego wroga. Tam, gdzie mój umysł był dręczony strachem i a co jeśli, mów pokój. Tam, gdzie trauma utkwiła w moim układzie nerwowym, rozpocznij głębokie dzieło odnowy. Ogłaszam, że moje ciało, mój umysł i moja dusza należą do Ciebie. Mogę nie rozumieć czasu ani procesu, ale nie pozwolę, by choroba zdefiniowała moją nadzieję. Moja nadzieja jest w Tobie, w tym, który trzyma moje ciało i moją przyszłość. Wzmocnij mnie na ten dzień. Wzmocnij mnie w ukrytych miejscach. Wzmocnij mnie, abym wierzył, że jesteś ze mną nawet w bólu. Ojcze, przynoszę przed Ciebie moje finanse i codzienne zaopatrzenie.
Widzisz każdy rachunek, każdy termin, każdy obowiązek, każdą ukrytą potrzebę. Znasz presję, którą czuję, gdy patrzę na liczby i one się nie zgadzają. Znasz odpowiedzialności, które niosę. Ale dziś wybieram nadzieję dla moich finansów. Moja nadzieja nie jest tylko w wypłacie. Moja nadzieja jest w Jehowie Jireh, Panu, moim zaopatrzycielu. Daj mi mądrość w zarządzaniu pieniędzmi, mądrość, by wydawać celowo, oszczędzać z dyscypliną, dawać z wiarą. Zamknij drzwi, które wciągnęłyby mnie w długi, w chciwość, w nierozsądne decyzje. Otwórz drzwi możliwości zgodne z Twoją wolą, uczciwa praca, uczciwa zapłata, kreatywne pomysły, Boże połączenia. Panie, zaopatrz w sposób, który przypomni mi, to był Bóg. Daj stabilny dochód tam, gdzie była niestabilność. Daj niespodziewaną łaskę tam, gdzie był brak. Daj zadowolenie tam, gdzie było porównywanie się. Zrywam zgodę z kłamstwem, że jestem w tym sam, a wyznaję, że troszczysz się o moje praktyczne potrzeby. Tak jak przyodziewasz lilie i karmisz wróble, wiesz dokładnie, czego potrzebuję i kiedy. Proszę więc, niech zaopatrzenie przyjdzie we właściwym czasie i we właściwy sposób. Niech każda dzisiejsza potrzeba stanie się jutro historią Twojej wierności. A gdy czekam, niech moje serce odpoczywa nie w liczbach, lecz w Twoim imieniu. Na koniec, Panie, podnoszę przed Tobą moją pracę i moje powołanie. Znasz moją pracę, moje zadania, moje obowiązki, moje marzenia, moje rozczarowania. Znasz napięcie między tym, co robię, by przetrwać, a tym, co pragnę robić, by służyć. Dziś wybieram nadzieję dla mojej pracy i mojego powołania. Odmawiam wiary, że moje życie jest przypadkowe albo że mój wysiłek nie ma sensu. Przygotowałeś dobre uczynki z góry, abym w nich chodził, a pokaż mi, gdzie Ty działasz w mojej pracy. Daj mi przychylność u przełożonych, klientów, współpracowników i tych, którym służę. Otwórz drzwi, których nikt nie może zamknąć, drzwi, gdzie moje dary mogą być użyte, gdzie mój głos może nieść zachętę, gdzie moja praca może nieść Twoją obecność. Zamknij drzwi, które odciągnęłyby mnie od tego, do czego mnie stworzyłeś, aś. Gdy czuję, że utknąłem, przypomnij mi, że Ty nie utknąłeś, aś. Gdy czuję się ukryty, przypomnij mi, że Ty widzisz. Gdy czuję, że jestem w tyle, przypomnij mi, że Ciebie nie ogranicza mój harmonogram. Namaszcz moje ręce, by pracowały z doskonałością. Namaszcz mój umysł, by rozwiązywał problemy. Namaszcz moje serce, by służyło ludziom, a nie tylko zadaniom. Niech moje powołanie będzie czymś więcej niż tytułem, niech będzie codziennym tak dla Ciebie, gdziekolwiek mnie postawiłeś, aś. Ogłaszam, że moja praca nie jest zmarnowana, gdy jest Tobie ofiarowana. Ogłaszam, że moja kariera, mój biznes, moja służba, moje niewidoczne akty pomocy, wszystko to może zostać wplecione w Twoje większe przeznaczenie. Więc składam moją pracę i moje powołanie w Twoich rękach i mówię, Panie, napisz tę historię.
Ja będę nadal się pojawiał, a w nadziei. Panie, dziś rano przynoszę Ci moje porażki, te, które wszyscy widzieli i te, o których wiem tylko ja. Widzisz chwilę, gdy powiedziałem, niewłaściwe słowa, wybrałem, złą drogę, zaufałem, złemu głosowi albo po prostu nie posłuchałem, tego, co wiedziałem, że jest dobre. Widzisz okazje, które zmarnowałem, relacje, które uszkodziłem, momenty, które chciałbym, chciałabym cofnąć. A jednak nie stoisz nade mną z oskarżeniem, pochylasz się, by mnie podnieść. Dlatego modlę się, daj mi nadzieję po porażkach. Nie pozwól, by moja historia zatrzymała się na zepsułem, Niech pójdzie dalej, aż do Bóg mnie podniósł. Naucz mnie znów wstać, nawet gdy wstyd mówi mi, żebym się ukrył, a. Niech moje błędy będą nauczycielami, a nie strażnikami więziennymi. Pomóż mi zobaczyć, gdzie upadłem, wyciągnąć lekcję i stać się mocniejszym, mocniejszą i mądrzejszym, mądrzejszą. Odmawiam przyjęcia kłamstwa, że porażka jest moją tożsamością. Moja tożsamość to dziecko Boże, nawet gdy się potykam. Panie, tam gdzie w kółko odtwarzam moją przeszłość, zmień scenariusz w moim sercu. Tam gdzie mówię, zawsze zawodzę, naucz mnie mówić, uczę się. Wzrastam. Bóg jeszcze ze mną nie skończył. Niech każda porażka stanie się krokiem naprzód z Tobą. Niech nadzieja rośnie nie w mojej perfekcji, ale w Twojej cierpliwości. Ojcze, przynoszę Ci też mój ból, ból fizyczny, ból emocjonalny, ból ukryty, taki, którego nie da się w pełni opisać słowami. Znasz noce, gdy nie mogłem, spać, poranki, gdy nie chciałem, wstawać, chwile, gdy ciężar w mojej piersi wydawał się zbyt wielki, by go unieść. W tych miejscach, Panie, proszę o nadzieję w cierpieniu i bólu. Nie pozwól, by noc przekonała mnie, że trwa na zawsze. Przypomnij mi, że jesteś blisko złamanych serc, że zbierasz moje łzy, że nie marnujesz mojego smutku. Gdy nie rozumiem dlaczego, pomóż mi trzymać się w kogo Ciebie, Jezu, tego, który cierpiał za mnie i cierpi ze mną. Niech mój ból stanie się miejscem spotkania z Tobą, a nie miejscem izolacji. Gdy chcę uciec od wszystkich, przyciągnij mnie bliżej Twojego serca. Gdy noce są długie, szepnij mi, jestem tutaj. Nie odchodzę. Chroń mnie przed wewnętrznym zawaleniem. Niech się ugnę, ale nie złamię. Niech płaczę, ale nie tracę nadziei. Użyj tej doliny, by pogłębić moją wrażliwość, zmiękczyć moje serce wobec innych, kształtować we mnie Chrystusa. A w swoim czasie, Panie, przynieś pocieszenie, przynieś przełom, przynieś piękno z popiołów, bo taki jesteś. Boże, składam u Twoich stóp mój niepokój o dzisiaj. Wiesz, jak szybko mój umysł potrafi pędzić, wyobrażając sobie wszystko, co może pójść źle, odtwarzając stare lęki, przewidując katastrofę, jakby była pewna.
Ale dziś proszę o nadzieję przeciw lękowi o ten dzień. Strzeż mojego serca i mojego umysłu przed spiralą, co jeśli. Pomóż mi oprzeć się pokusie, by przeżyć cały dzień w głowie, zanim on się zacznie. Zamiast wyobrażać sobie zło, naucz mnie oczekiwać Twojej obecności. Zamiast powtarzać najgorsze scenariusze, naucz mnie pamiętać Twoją wierność. Postaw święty znak stop w moich myślach, gdy zmartwienie próbuje wymknąć się spod kontroli. Niech Twój pokój będzie jak mocne ramiona wokół mojego serca, trzymające je stabilnie. Przypominaj mi, że nie wchodzę w ten dzień sam, a Ty idziesz przede mną, Ty idziesz obok mnie i Ty czuwasz nade mną. Gdy pojawiają się niespokojne myśli, niech nadzieja odpowiada, Bóg jest tutaj. Bóg jest zdolny. Bóg ma kontrolę. Pomóż mi oddychać, zwolnić, żyć tym dniem chwilę po chwili, ufając, że łaska będzie w każdym kroku, nie dostarczona na raz, lecz udzielana po drodze. Proszę też o nadzieję wobec śmierci i wieczności, żywą nadzieję, która sięga poza to życie. Ten świat jest kruchy, ciała się starzeją, ludzie odchodzą, chwile przemijają. Pewnego dnia wezmę ostatni oddech na tej ziemi. Ale dziękuję Ci, że w Chrystusie to nie będzie koniec, to będą drzwi. Przypominaj mi, że należę do Ciebie, że to życie nie jest wszystkim, co istnieje, że jest przyszłość z Tobą, której żadna choroba, żaden wypadek ani śmierć nie może mi odebrać. Niech lęk przed śmiercią straci nade mną władzę. Jezu, powiedziałeś, że jesteś zmartwychwstaniem i życiem i że kto wierzy w Ciebie, choćby umarł, żyć będzie. Zakotwicz mnie w tej prawdzie. Niech moja nadzieja nie ogranicza się do lepszego tygodnia czy lepszego roku, ale do wiecznego domu z Tobą. Gdy myślę o końcu, niech nie widzę ciemności, lecz Twoją twarz. Niech żyję dziś z myślą o wieczności, kochając dobrze, przebaczając hojnie, służąc głęboko, bo wiem, że to życie jest przygotowaniem, a nie zakończeniem. Dziękuję Ci, że moje imię w Chrystusie jest zapisane w niebie. Dziękuję Ci, że moja przyszłość nie jest znakiem zapytania, moja przyszłość to osoba, Jezus. Na koniec, Panie, oddaję Ci ten dzień, zanim cokolwiek się wydarzy, zanim przyjdą wiadomości, e-maile, wyzwania, niespodzianki. Oddaję Ci mój plan dnia, moje spotkania, moje zadania, moje przerwania, moje opóźnienia, moje okazje. Oddaję Ci to, co zaplanowane i nieplanowane, to, co oczekiwane i nieoczekiwane. Mówię, Boże, bądź we wszystkim. Idź przede mną do każdego pokoju, do którego wejdę. Przygotuj każdą rozmowę. Strzeż każdej reakcji. Gdy coś nie idzie po mojemu, przypomnij mi, że nadal może pójść po twojemu. Gdy coś mnie zaskoczy, niech nigdy nie zaskoczy Ciebie. Zapraszam Cię do moich decyzji, do moich reakcji, do moich myśli. Niech to nie będzie tylko pracowity dzień, niech to będzie dzień wypełniony Bogiem. Odmawiam przechodzenia przez Niego o własnych siłach. Pomóż mi, prowadź mnie, koryguj mnie, pocieszaj mnie, użyj mnie. Wkładam moją dłoń w Twoją dłoń i wybieram ufność. Cokolwiek się stanie, nie zmierzę się z tym sam, A teraz, Panie, z tymi wszystkimi modlitwami, nadziejami, łzami i pragnieniami podnoszę mój wzrok ku Tobie.
Jesteś Bogiem nadziei, Bogiem, który odnawia, Bogiem, który strzeże, Bogiem, który zbawia. Dziękuję Ci, że mnie słyszysz. Dziękuję Ci, że już działasz. Dziękuję Ci, że nadzieja w Tobie nigdy nie jest zmarnowana. W potężnym, wiernym, pięknym imieniu Jezusa modlę się. Amen. Amen i amen. Modliłeś, aś się ze mną, niech ta cicha chwila wsiąknie w Twoją duszę. Wdychaj nadzieję, wydychaj strach. Gdy wchodzisz w ten nowy dzień, pamiętaj, nie wchodzisz w chaos sam, a idziesz z Bogiem, który trzyma Twoją przyszłość i Twoje serce. Gdy zmartwienie próbuje się podnieść, szepnij: Panie, ufam Ci w tej jednej sprawie, jednej sytuacji, jednym lęku naraz. Od nas wszystkich w Grace Prayer błogosławię Cię w imieniu Jezusa, niech Twój poranek będzie zakotwiczony w nadziei, Twoje kroki strzeżone pokojem, a Twoje serce delikatnie trzymane przez Boga.